X Y recenzje! Zapraszamy was na kolejny odcinek Gównianych Recenzji!
F P S-y ciągle rosną.
Kolejna pojebana niespodzianka nas zaskoczyła, aczkolwiek Fraps wpierdzielił, uwaga, zaskoczę was, trzysta giga wolnego miejsca na dysku filmikami Full H D. I po prostu czternaście megabajtów zostało i zakończyło się nagrywanie. A, jak na recenzję to, to jakoś posklejamy, żeby wyglądało dobrze. <laughs> Dosyć. Ale zaczynamy dopiero taki pierdu pierdu na razie robimy.
No, w przyszłości op- będzie opłacało się kupić dysk tak z dwa terabajty. No może dwa takie dyski.
Albo od razu osiemdziesiąt terabajtów. No stary, jeżeli mamy... Ja przepraszam, to było celowe. Jeżeli, ale jeżeli mamy robić takie po prostu pojebane, długie filmiki, no to ja już wolę, wiesz... Mm, z...
No mieć pewność na...
Po wyregulowaniu pewnych opłat, yy, zainwestowaniu w jakieś lepsze sprzęty z panem Y. Mamy w ogóle zamiar zrobić yy, grę. Na razie robocza nazwa to jest yy, Lok. Yy, ja zajmuję...
To jest, to jest oczywiście skrót, to skrót, nie, pełnej nazwy wam nie podamy.
Ta to jest robo, robo, robocza nazwa.
No. Pełnej nazwy nie podamy.
Gra ogólnie będzie o tym, że będziemy chodzić typkiem. No, ale więcej, więcej wam nie powiem. Yy, ogólnie muzykę wykorzystam do zrobienia jakiegoś trailera, który będzie, uwaga, będzie rysunkowy i on nie wyjdzie, ten trailer nie wyjdzie tam z rok, dwa przed wyjściem gry, tylko pewnie z pięć lat, ale <laughs> no coś trzeba zrobić, pewnie jakieś chociaż odpowieści. Coś tego typu. Kurde, włóczę się w tej, we w tej, nie wiem co mam robić, ale no...
No, ja ci przypomnę, miałeś bugi ten odkrył.
A bugi, właśnie. Będę teraz bugował grę, czyli to co lubię robić najbardziej. Hardem przybuguję i zajebię tak totalnie, zjadę ją bugami. A więc
Pamiętaj, że masz na to tylko czterdzieści gigabajtów.
mam na to tylko czterdzieści giga. No ale postaramy się zrobić coś yy, ble, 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 dobrego. Tu, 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 tu. Brakuje mi w tej grze sprintu, który tu powinien być.
No ale go nie ma, no.
Ale go nie, ale powinien być, według mnie powinien być sprint, ponieważ ta gra ma dość, może nie duży świat, jak na betę patrzę, ale to beta, nie? Ale powinien być, chociaż kondycja powinna być, która umożliwia, tak jak w Skyrimie i Gothicu trzy, yy, przemieszczanie się szybsze po świecie, chociaż by do uciekania przed jakimiś szybszymi stworzeniami typu gepard, nie wiem, kurde, murzyn polny, małpa i takie tam. Znaczy murzyn polny i małpa to jest ten sam gatunek w tej grze, ale no.
Bugi, bugi, bugi. No to brakuje mi w ogóle w tej części Risena możliwości o takiego dupnięcia tak raz w bok, raz w bok, raz w bok, żeby to lepiej wyglądało, znaczy żeby można było się przereć przez ścianę.
I'll notice if something goes missing.
A więc tak, powiem wam jedną rzecz. Najlepiej bugi, ogólnie bugi, znaczy jak coś jest zamknięte, chcemy się gdzieś dostać. Pierwszy raz w ogóle, nie wiem, czy mi się uda jakiekolwiek znaleźć, ale... Bo ta gra widać, że jest tak liniowo zrobiona, że nie wygląda na taką bardzo bugowatą, żeby... Pozbawiona jest takich bugów. No zresztą widzimy tu dookoła wszędzie skały i wyznaczone ścieżki. Nie umożliwia nam pełnego penetrowania świata, tak jak to w innych częściach serii Gothic. Yy... Nie mamy bardziej wyznaczone tereny, w sensie, że mamy jakiś obszar może dostępny, ale on jest zaprojektowany co do szczegółu, a tam było tak, że po prostu te obszary były zrobione, duże były i były na odpierdziel zrobione tam w tych poprzednich częściach, ale no to mam tu do zaprezentowania może coś typu wieb się na chama, pierdol system. Yy, dodamy pipy?
Co dodamy?
Takie pip pip.
Czy ja wiem, możemy dawać.
Roślinka. Bugować. Bugować to pobugować. No to się wjebiemy gdzieś, gdzie się podobno nie da wjebać. No, a najlepszym rozwiązaniem na to jest skakanie i szukanie odpowiedniego miejsca na mapie, które po prostu będzie odnośnikiem do zatrzymania się na skale. Yy, bo tu są takie po prostu... Każdy model ma jakiś ogranicznik, yy, typu właśnie zabijesz się, spadniesz, bo cię ogranicza. To tylko prezentacja była. Ale jest, na każdym modelu jest jakiś ogranicznik, że jeżeli się na coś wejdzie, to idzie się na tym